Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego niechaj będą z nami wszystkimi teraz i na zawsze. Amen. A Słowo Boże przeznaczone jako słowo kazalne na dzisiejszą niedzielę, dwudziestą po Trójcy Świętej, przypomnę, bo już było dzisiaj czytane, ale w krótszym fragmencie i w starym tłumaczeniu z Ewangelii Marka z dziesiątego rozdziału, wersety od drugiego po dziewiąty i od trzynastego po szesnasty. Przystąpiwszy faryzeusze pytali go, to jest Jezusa, czy wolno mężowi rozwieść się z żoną. A on odpowiadając rzekł im, co wam nakazał Mojżesz? A oni na to, Mojżesz pozwolił napisać list rozwodowy i oddalić ją. A Jezus im rzekł, z powodu zatwardziałości serca waszego napisał wam to przykazanie. Ale od początku stworzenia uczynił ich Bóg mężczyzną i kobietą. Dlatego opuści człowiek ojca swego oraz matkę i połączy się z żoną swoją. I będą ci dwoje jednym ciałem. A tak już nie są dwoje, lecz jedno ciało. Co tedy Bóg złączył, człowiek niechaj nie rozłącza. I przynosili do niego dzieci, aby się ich dotknął, ale uczniowie gromili ich. Gdy Jezus to spostrzegł, oburzył się i rzekł do nich: pozwólcie dziatkom przychodzić do mnie i nie zabraniajcie im, albowiem takich jest Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, ktokolwiek by nie przyjął Królestwa Bożego jak dziecię, nie wejdzie do niego. I brał je w ramiona i błogosławił, kładąc na nie ręce. Panie Boże, dziękuję Ci z głębi naszych serc za tą dzisiejszą niedzielę i możliwość zetknięcia się kolejny raz Twoim Słowem. Dzisiaj przestrzegasz nas przed tym, abyśmy nie ulegali naszym ludzkim żywiołom, ale podążali za duchem nauczania Twojego Syna. Zatem prosimy Cię, abyś łaskawie pobłogosławił zwiastowanie Słowa Twego, aby Słowo Twoje wzrastało w sercach naszych i dobry plon wydało. Amen. Siostry i bracia w Chrystusie Panu, nie tak dawno mój szwagier wraz z narzeczoną, wtedy jeszcze nie z narzeczoną, odbył podróż życia. Poleciał do Stanów, na zachodnie wybrzeże, no i spełnił marzenie obecnej swojej narzeczonej, wtedy jeszcze dziewczyny, aby zobaczyć Grand Canyon, czyli ten wielki kanion. I tam gdzieś w okolicach padł na kolana i się oświadczył. I został przyjęty, co w naszej rodzinie przyjęliśmy z wielką radością. Ale później zwiedzali Vegas. A w Vegas to małżeństwo można zawrzeć o siedemnastej, a jutro o godzinie, nie wiem, jedenastej je rozwiązać. Ale narzeczona mojego szwagra widziała kilka par, które podążały, aby związek małżeński zawrzeć. Bo tak już jest, gdziekolwiek widzimy nowożeńców, to z zainteresowaniem zwracamy się w ich stronę. Taki widok jest zawsze wyjątkowy i zawsze miły. Bowiem początek wspólnej drogi życia podejmowany przez dwoje ludzi wprowadza nas w nastrój nadziei i radości, takiej niewymuszonej.
Jest to wielkie przeżycie dla tych, których ten akt w jakiś sposób dotyczy. Zawarcie małżeństwa niesie bowiem z sobą nadzieję na szczęśliwe życie, na pokonanie samotności, bo przecież we dwójkę raźniej niż pojedynczo.
Es ist äh, zu zweit immer äh, einfacher als allein.
I niesie nadzieję na takie wzajemne dopełnienie się małżonków,
Das, die sich gegenseitig ergänzen.
a także radość dzieci.
Das Kinder der Kinder.
Małżeństwa, które to osiągają w swoim życiu, doznają satysfakcji.
Die äh, haben dann die Freude am Besten in ihrem Glück
Ale mimo nadziei i miłości, które towarzyszą nam na początku, życie okazuje się niejednokrotnie bardzo przewrotne i sprawia, że nie wszystkie małżeństwa są szczęśliwe. Problemy, które stają na wspólnej drodze oraz różnice charakterów powodują, że wkrada się, a czasami wręcz wkracza, zgorzknienie, które jeśli nie zostanie szybko przezwyciężone, to prowadzi do poważnego kryzysu małżeńskiego.
Zu einem, äh, zu einer ernsten Krise.
Niestety, ale wiele małżeństw nie wytrzymuje tej próby czasu.
Aber ähm, äh, bestehen diese Probe der Zeit nicht.
Często jedyną wówczas drogą wyjścia wydaje się rozejście i rozwód.
Die Scheidung.
Dzisiaj ten boleśny problem dwojga ludzi jest niestety częsty,
Zwei Leuten sehr häufig diese Schmerzhafte.
ale nie jest to nowe zjawisko.
Kein neues Phänomen.
Rozwody nie były już obce czasom, którym przyszło
In Zeiten,
służyć miłością Jezusowi.
in denen Jesus noch in der Liebe war, äh, Scheidung auf Jesus
Ale zawsze stanowiły i stanowią wielką życiową klęskę.
Sind sie eine äh, große Auch große Enttäuschungen geben.
Nawet wówczas, kiedy w pewnych sytuacjach wydają się najlepszym rozwiązaniem.
In einigen Situationen das beste Entscheidung.
Dla człowieka, który z wiarą
Menschen, der
przed Bogiem zawierał małżeństwo, rozwód jest wielką kolejną próbą,
Der Gebet ist der, äh, ist die Scheidung eine große Prüfung.
ponieważ nie da się przejść przez to dramatyczne przeżycie ot tak sobie
Nicht einfach so durch dieses dramatische Erlebnis hindurchkommt.
i bez konieczności odniesienia się do prawa Bożego.
Die, äh, ohne sich an, an Wort des, des Herrn zu orientieren.
Zawieranie małżeństw przed Bożym obliczem dokonuje się stosunkowo łatwo
Ist relativ einfach und immer noch äh, verbreitet, immer noch.
i wciąż powszechnie. Kiedy jednak w życiu źle się powiedzie, wówczas chciałoby się, i to naprawdę bardzo,
Dann wirklich sehr,
ominąć Pana Boga, aby Mu się nie tłumaczyć i nie mówić: Boże, co zrobić? Okazaliśmy się słabymi ludźmi.
äh, es sind ziemlich äh, schwach geworden.
Twoje zaufanie zawiedliśmy
Wir haben dein Vertrauen enttäuscht.
i nie potrafiliśmy poradzić sobie mimo Twojego błogosławieństwa.
Um klarzukommen, trotz deines äh, Segens.
Dzisiaj faktu rozpadających się małżeństw nie da się nie widzieć
Äh,
i nie przejmować się. Jest to jedno z najsmutniejszych przeżyć dla małżonków, dla ich najbliższych
für ihre, äh, für ihre Nächsten,
i dla społeczności Kościoła.
für, für die Gemeinschaft der Kirche.
Co więc robić?
Was soll man äh, also tun?
Czy nic nie mówić i wynajdować inne tematy jako drogę ucieczki?
Solche Ausflug ist
Oczywiście tego nam nie wolno czynić.
wir jetzt nicht tun.
Ale trzeba odpowiedzialnie spojrzeć na życie i na nasze problemy.
Das Leben und auf die Probleme des Lebens äh,
Trzeba nieprzerwanie pamiętać, że w dniu ślubu braliśmy sobie Boga na świadka naszego ślubowania,
Unserer Hochzeit den Herrn als unseren Zeugen.
że mówiliśmy o świadomości dni dobrych i złych w małżeństwie.
Wir wissen, dass wir haben die, die schlechten Tagen,
Jeśli więc przychodzą te dni,
wenn diese Tage kommen,
Dni goryczy,
Die Tage der Trauer,
dni złej pogody wśród małżonków,
Wetters zwischen den Ehepartnern
to trzeba się z tym problemem zwrócić do Boga, nie uciekać od Niego i Jego błagać o pomoc.
und äh, flüchten und ihm um Hilfe bitten.
Przecież ślubu
Die Hochzeit
przed Panem Bogiem nie powinno się zawierać li tylko po to, aby uroczystość była bardziej podniosła,
genommen werden, damit die Eigenartigkeit die ähm,
ale dlatego, żeby On dawał siłę.
sondern damit der Herr Kraft gibt.
Między innymi do przemiany naszych charakterów.
Für eine Modifizierung unserer Charaktere.
I co tu dużo mówić, do kruszenia zatwardziałości serca.
Ähm, Einschwung unser Herz zu
To właśnie te cechy najczęściej niszczą nasze małżeństwa.
äh, zerstören unsere Ehen.
Ale trzeba pamiętać,
Aber man muss doch daran denken,
że są oczywiście też sytuacje patologiczne.
pathologische Situationen.
Są też błędy młodości.
Fehler äh, in der Jugend
Są sytuacje, w których niewiele można uczynić.
viel tun kann.
Doznanie bezradności staje się wówczas wyjątkowo przytłaczające.
Diese Ratlosigkeit ähm, die erscheint dann sehr äh, außergewöhnlich überwältigend.
Jest jednak sporo sytuacji, gdzie można wiele zmienić,
Situationen, die man viel verändern kann.
ale trzeba też chcieć skorzystać z pomocy innych.
Aber man muss die Hilfe anderer annehmen wollen
Trzeba chcieć i potrafić złamać upór i oprzeć się na wierze,
und sich auf den Glauben stützen wollen,
która pokaże nam Chrystusa i Jego mękę na krzyżu,
der uns seinen Zeugnis am Kreuz zeigt.
dokonaną także za grzechy małżonków.
Für äh, sein Wunder am Kreuz auch für äh, die äh, Sünden von Eheleuten.
Ale jest też tak, że coraz częściej zdarza się, iż ludzie
Immer, es immer häufiger passiert,
nie chcą brać na siebie odpowiedzialności za przyrzeczenia, wobec których potem będą czuli się zobowiązani lub, co gorsza, rozliczani.
dass und äh, von Für diese Gerichte
Dotyczy to również słów Jezusa: co Bóg złączył, człowiek niechaj nie rozłączy.
verbunden hat, soll der Herr
W związku z tym decydują się na inne rozwiązanie, na życie bez przyrzeczeń, bez ślubu, tak zwanych wolnych związkach.
Schließung in sogenannten freien Beziehungen.
Czy jednak w ten sposób można obejść prawo Boże
Diesen, auf diese Art und Weise das äh, Recht des Herrn umgehen
i chrześcijańskie sumienie?
und äh, das äh, christliche Gewissen.
Bożym pragnieniem jest, aby człowiek był w pełni szczęśliwy, żyjąc w zgodzie z innymi ludźmi i w zgodzie z Nim.
Mit äh, anderen Menschen und ihm lebt.
Mimo grzechu, który dzień po dniu popełniamy, On nie przeklina żadnego człowieka i nie przekreśla go, ale też nie, na, nie nagnie swojego prawa do grzechu. Dla każdego, kogo życie zraniło lub naznaczyło grzechem, pozostawia drogę pocieszenia i przebaczenia tych występków. Bo Bóg jest Bogiem miłości i Bogiem pojednania. On chce, aby nasze małżeństwa opierały się na miłości i wzajemnym przebaczeniu,
Gegenseitiges Vergeben.
a nie na tym, jak bywało kiedyś, aby scalić grunty, powiększyć zasobność majątkową,
Sein Geld und seinen Besitz zu
albo bo ktoś pochodzi z zacnego rodu.
Von hoher Beruf ist,
Kochani, Chrystus umiłował swój Kościół i oddał za niego życie.
seine Kirche umarmt und für sie sein Leben gegeben.
W liście do Efezjan apostoł Paweł napisał: mężowie, miłujcie żony swoje, jak i Chrystus umiłował Kościół i wydał zań samego siebie, aby go uświęcić.
Und der Herr Kirche
I żeby była jasność, to to prawo obowiązuje oboje małżonków.
Dieses Recht gilt Der Entsprechung
Niech więc nie zabraknie nam miłości
auf
i wytrwałości oraz siły do przezwyciężania problemów.
Probleme zu überwinden.
Niech Pan Bóg błogosławi nasze małżeństwa, aby były one dla nas ostoją pokoju, radości
Eine, äh, ein Fels Friedens und äh, der Sicherheit sind.
i bezpieczeństwa. Drugi zaś fragment dzisiejszej Ewangelii mówi o dzieciach przychodzących do Jezusa.
Im zweiten Kinder, die zu Jesus kommen,
On zaś je przyjmuje z miłością.
Er nimmt sie mit großer Liebe.
To zupełnie inna postawa niż ta, jaką reprezentowali nauczyciele Izraela.
Die Lehrer Israels in den
Oni uważali, że kobiety i dzieci są gorsze,
Kinder und Frauen äh, schlechter sind.
że tylko mężczyźni mogą być ich uczniami.
Schüler sein können.
I mam takie wrażenie, że apostołowie mieli tę mentalność wbitą do głów.
Mentalität in den Kopf gemeißelt haben.
Myśleli zatem, że fakt przyprowadzenia dzieci do Jezusa jest po prostu nietaktem,
Äh, die sich nicht gehört.
że to takie jawne faux pas.
Dass das ein äh, offener Fauxpas ist.
Ale Jezus koryguje
Aber Jesus äh, richtet
owo błędne myślenie.
berichtigt diese Denke.
Rzekł: pozwólcie dziadkom przychodzić do mnie i nie zabraniajcie im, albowiem takich jest Królestwo Boże.
Verletzt sie nicht, weil so ist das Reich des Himmels.
Zaprawdę powiadam wam, ktokolwiek by nie przyjął Królestwa Bożego jak dziecię,
Da nicht wie ein Kind äh, an sich nimmt,
nie wejdzie do niego.
äh, geht
I brał je w ramiona i błogosławił, kładąc na nie ręce.
seine Hände auf sie legt.
Kto nie przyjmie Królestwa Bożego,
Das äh, Reich des Herrn.
jak one, ten do niego nie wejdzie.
Die, die Sinne aufnimmt, der kommt äh, nicht rein.
I nie chodzi o bycie infantylnym.
Es geht nicht darum,
Chodzi o bezwarunkowe zaufanie. O, nazwałbym to rzucenie się w ramiona kochającego Ojca.
in die äh, Arme eines liebenden
Pójście za głosem Jezusa bez zbędnego pytania, a czemu, a jak, a po co, a czy mi się to opłaca?
Lohnt sich das für mich?
Jezus przychodzi jako Syn Boży i głosi: bliskie jest Królestwo Boże.
Als Sohn verkündet, das Reich des Herrn ist nah.
Odczytuje proroctwo Izajaszowe,
Er liest das
mówiąc: dziś wypełniły się te słowa.
sagt, heute sind diese Worte wahr geworden.
A co na to faryzeusze?
Was sagen die Lehrer Israels dazu?
Pytają, a powiedz, co myślisz o tym?
Was denken Sie
A czy można oddalać żonę? Czy trzeba płacić podatki?
Soll man Steuern zahlen?
Czy trzeba kochać bliźnich?
Soll man seine Nächsten lieben?
A to, a tamto, a siamto. Setki pytań, zero refleksji, zero otwartości serca, czysty racjonalizm, czysty legalizm i nic poza tym. A dzieci
Und die Kinder?
po prostu przychodzą do Jezusa, przytulają się, chcą być pobłogosławione.
Umarmen ihn, die wollen gesegnet werden.
Ich postawa to pełne oddanie.
Ihre äh, Haltung
To potrzeba bycia blisko,
äh, da
bo przy Jezusie jest się bezpiecznym.
weil man bei Jesus sicher ist.
A my, patrząc na to wszystko, co sobie dzisiaj przypomnieliśmy, może uświadomiliśmy,
Wir uns heute vor Augen geführt haben, was wir uns ins Bewusstsein gerufen haben,
odpowiedzmy sami sobie,
sagen, äh, antworten wir für uns selbst.
która postawa jest nam bliższa?
Welche Haltung ist äh, näher an unserem
I z tym pytaniem zostawiam nas wszystkich.
Mit dieser Frage lasse ich uns alle zurück.
Amen. Przyjmijmy teraz życzenie pokoju. A pokój Boży, który przewyższa wszelkie ludzkie zrozumienie, niechaj strzeże serc i myśli naszych w Panu i Zbawicielu naszym, Jezusie Chrystusie. Amen.